Yo, sieman!
<laughs> Spoko.
Michał, możesz powiedzieć UW? Teraz ty, Baru, powiedz UW.
Aż miniona. To było.
Ale o co?
Teraz Matix, Matix, Matix UW. Głupki, śmierdzące. Iś. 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 Ja za każdym razem, jak będę wykonywać atak.
Nie, proszę, nie chcę mi się tego.
Iś.
Oh my god, stop, bro, I'm stuck.
Jaka idiotka z tej Leony.
Can you help me?
No, dobra, wiem, co się dzieje.
Tyle masterii ma, nie? <laughs>
Kurwa, master drzwi jebany. Kurwa, drzwi od obory otworzył się cieszy. Takiej kurwy nienawidzenia.
Kurka, rurka, on miał...
Aj.
O nie, master drzwi.
On 3 HP miał, Michał.
Aj!
<laughs> Miała matka kurwa goni z przedłużaczem.
Ej, chłopaki, jak to się nazywało? ASMR, o. Dzisiaj odcinek ASMR.
Nie no kurwa, już, już, starczy.
Zaprzestań.
No już mnie kurwa trzęsie. Chwytliwy tytuł typu...
Ej, chłopaki!
Master.
Master!
Tańczę. O, podskoczył.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dawaj go. Dobrze. Co za debil! O Boże!
Leona OTP.
Zostawcie mnie.
<laughs>
Master w krzaku.
Boże, co on robi? <laughs> Czas wytoczyć beczkę.
Iś, iś! Ha! Idiota! Wlazł w moją kometę!
Master jest upośledzony.
Ale Michał oddał.
Co ty pierdolisz?
No jak?
Jaki Michał? Jak ja tu robię wszystkie place'y?
Raz na rok.
Gdzie wizja?
Michał oczywiście kradnie tylko.
Dobra, raz na rok to i kurwa
Triple kill.
No i co?
kura piernie.
A tak swoją drogą to...
Ty.
Nie no, master drzwi, kurwa, otwieraj drzwi!
Bydgoszczy za mną.
Zwróciłem ci uwagę, bo tak.
Przepraszam. Bo nigdy wcześniej tego nie...
Zabiłem cię!
Czekaj, Millerkę otworzę. Boże, co to?
Nie wiem, Jack coś strzelił.
Master drzwi.
Mnie ten Jack odpierdala. Bo jak on używa swojego pierdolonego E, to ja nic nie mogę mu zrobić za bardzo.
Ez?
Dobrze, kierujcie mnie, kurwy jebane.
Zgwałcę we dwóch i żeby cię kurwa zamordowali, ty kurwa jebana. Wypierdalaj, odpierdol się od mojego kolegi, albo cię zgwałcę, albo
Dobra. To pierwszy weźmie towera. Michał, uciekaj! Tankuję! <laughs>
Zostaw mnie, ty kurwo.
Taką mam z niego bekę. XD.
Kurwa, tak? Tak chcesz się kurwa bawić na ropę? Tak, kurwa, tak, no. O figo, fago, ferafon, kurwa, też tak umiem.
Tymczasem Gragas prawie zdechł na Heroldzie.
A, bo tam master jest.
Pa.
Dobra, idę.
Zdechnie.
A, jednak nie, dobra, jebać go. Kurwa, nie. Płote, kurwa.
<laughs>
Burek jebany.
Poddali.
Matix, że tak łaskawie zapytam, co ty tu kurwa robisz?
A bawię się z wami. Nie mogę?
Idź stąd.
Czasem
Idź stąd, nie potrzebujemy
Nie.
szczeka na Putina,
cię w naszym składzie.
Dobra.
wyszczekuje słowa.
Wypierdalaj z naszej drużyny. Gdy miałem 14 lat, zajebałem po pijanemu znak.
Ty, animację mi się zbugowała.
Ja bym sobie chciał zrobić taką kolekcję znaków, kurwa, na ścianie. Zapierdalać z każdego rodzaju znak i z tego, kurwa, na ścianie, wiecie.
I parasolki.
Jak znaki znikną z okolicy, to wiemy kto.
Ty kurwa, skrobiąca mi tego towera jebana. A? Zostaw! I'm your dad!
Co?
A! Pa, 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 pu, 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 pi, para, pa, po, po, ci, ka, para, po,
Iś?
No zabierz go, zabierz go, weź go.
po, po, pi.
No. Chcę.
Ile jeszcze? No.
Autoatakami.
Bo mnie biją!
O, udało się! <laughs> Co jest?
Czekaj, co?
Co jest?
Ja ścianę go zerkowałem. Co jest?
Yasuo.
Ej, nie mogłem go zabić, bo nie byłem przy nim. Co jest? Aha, okej.
Oszczędź.
Jak to Johna jęczy, ja pierdolę.
Wściekły master.
O, ciepły.
Dobra, Bydgoszcz, kurwa jebana.
O.
Prawie. No, a jebać cię, zgiń w męczarniach.
Taką bekę ma z niego, nie mógł mnie dogonić na RC.
O, dziwka. O, dobra.
No, bo ja...
Te postacie z bajek.
Paluga.
To beluga.
Ma to ta baluga, nie, ta baluga.
Jakubie.
Let's
Zrób mi load.
A, Yasuo main compilation.
Better Fontanna wins, nasza nawet nie pomogła.
Kurwa, nie.